Draniu, dupku, kutasie złamany już po tobie!
Nie chciałem jej krzywdy! Przysięgam! Ludzie! Ratujcie!
To twój zły dzień.
Pomocy! Ratunku! Ach, dzięki za pomoc.
O co poszło?
Nie mógł się pogodzić, że jego siostra wolała pływać ze mną do Zatoki Bzów, niż służyć Frei.
Skelligijczyk uwiódł kapłankę? Myślałem, że...
Że co? Że nie robimy takich rzeczy? Nie każdy na wyspach wierzy w te bajania o bogach, ale nie wszyscy umieją się z tym pogodzić i potem kończy się wendetami. To niesprawiedliwe. Kocham Irmę, a ona mnie. Kiedyś znajdę sposób, żebyśmy byli razem. Na pewno jest jakaś luka w zasadach religijnych. Odszukam ją i pokażę kapłankom. Wtedy oddadzą mi Irmę. Dużo podróżujesz, prawda? Gdybyś natknął się na coś, co może mi pomóc, przywieź to. Dobrze zapłacę. Mieszkam w chacie po drugiej stronie wulkanu.
Zobaczę, co da się zrobić. Bywaj i unikaj rozwścieczonych braci.
O, witaj. Masz coś dla mnie? Religia, życie? Ta, o coś takiego mi chodziło. O, witaj. Masz coś dla mnie? Kult Frei. No, to na pewno muszę przeczytać.
O, witaj. Masz coś dla mnie? Trystianna i Izydor. E? To może się przydać, dzięki. O, witaj. Masz coś dla mnie? Ciekawe przypadki cnotliwej Wegi. <laughs> Nie wiem o czym to, ale chętnie przeczytam. O, witaj. Masz coś dla mnie? Dzięki za pomoc. Czuję, że siedząc tu więcej się nie dowiem. Czas ruszyć w świat. Może gdzie indziej znajdę sposób, by zdobyć Irmę.
Powodzenia.